Niektórzy się wyłączają, niektórzy się włączają. Rodzinka jest na miejscu. Tylko zerknijcie. Ile dzisiaj?
Dzień dobry widzowie.
Tak jest. Ile dzisiaj ludzi, bo ostatnio Slawik sam wędrował. Tam jeszcze Kacperiusz. Oczywiście Slawik obecny. Nie może być inaczej. Dzisiaj jesteśmy gdzie? W Łękawicy. Jak się nazywa? Jaskinia Lodowa, którą na pewno odwiedzimy. Ale pierwsze co, musimy coś wykopać. Tak, panie Adrianie?
Oczywiście, że tak. Po to tu przyjechaliśmy.
Ewa mówi, że dzisiaj będzie grubo. Tak? Żółwica. Lecimy do pierwszego. Tylko zerknijcie.
Tam jest jakieś kolczyki.
Wykrywacz wyłączony.
Co to za...
Dziś zwiedzamy. Jak Ewa, co to jest? To nie są kolczyki.
A co to?
Tylko tędy się wspinają do góry.
Idziemy.
Gdzie masz liny jakieś zabezpieczające? Halo?
Ty!
Ja.
Łap mnie tu.
O, tylko zerknijcie. No niestety Slawik gabarytami do wspinaczki.
Asa.
Nie chcemy osy. Ale fajna miejscóweczka. Slawika nie kręcą takie rzeczy, ale wygląda bardzo ciekawie. Ewa mówi, że będzie się wspinać, więc zobaczymy. Ja będę czekał na górze, rękę wyciągnę. Tak, Ewa?
No, trzymaj.
Jest szokowana.
To są osy.
Cicho. Mhm.
A to woda. Paucina!
Spokojnie. Jedną monetkę my drapli. Teraz zwiedzamy. Miejscówka mega. Jaskinia, tam jest ekipa. Pff, coś nie wiem, jak oni tam wejdą, gdzie wejdą.
Nie, ja nie chcę bóle.
Jakieś, Ewa, 2 metry zostało wykonane. Na dzisiaj starczy spokojnie
Paucina!
systematycznie. Uciekliśmy od jaskini, ale na pewno tam wrócimy. Tylko była niestety kto? Zajęta. Ktoś tam siedział w środku. A my, piękna polaneczka. Promienie słońca, których dawno nie było i co? Krągłość. Jest pierwszy moniak, ale zajechany.
Ewa sprawdza, Slawik zakopuje porządek po siebie.
No i co tu będzie sprawdzać?
Jak nic.
No.
Nie może być. Idzie szczoteczka w ruch. Zaraz wracamy. Już wracamy. Ewa odszyfrowała, że jest tam dziesiątka. A Slawik dodał swoje, że są to
10 Feningów.
feningów. Tak jest, jak najbardziej. 10 fenoli zjedzone. Ale miejmy nadzieję, że pierwsza krągłość należy
Nam.
do nas. Tak jest, tak zaczynamy.
Lecimy dalej.
O, ekipa leci dalej, jest zastępca.
No.
Slawik dotarł. Ewa mnie zostawiła, uciekła.
No ja poszła ich szukać.
Spotkaliśmy sympatycznych ludzi, gdzie bardzo często kopiemy z Pszczyny, okolice łąk. Więc pochwaliliśmy się. A Kacper? O, szkaplerzyk.
Fajne.
Fajny, pewnie, że fajny. O, młody.
To tutaj.
Tak?
No.
Mistrzostwo. A my byli w jaskini.
Już?
No jasne, że tak, my byli wszędzie.
Mhm.
O, już pomalutku znajdujemy wszystkich.
No tam jest.
A teraz przerwa.
Jaka przerwa?
Na wodę.
Kopać, a nie.
O, popatrz, jaki naładowany gość. A my też, a masz krągłość, my mamy.
Jeszcze nie.
No widzisz. I nam się należy.
A mam medalik.
Na razie kogo spotykamy na trasie? My mamy monetkę. Jedną, tak?
I guzyk.
Guzik? A guzik taki, no.
No. No.
Jeanso od jeansów, ale jest.
No coś.
Kacper Szkaplerzyk. A Michał dzisiaj jest... Czekaj, momencik, bo ja tu zademonstruję. Z legendą. Guziczek.
Jeden.
O, jaka jedyneczka.
No i
Jaka ładna.
5 groszy 49.
Na razie gość wygrywa. Monetka, ale jedyneczka fajna, ładniutka. No.
Ja tam nie polecam wam iść w tamtym kierunku, tam są same puszki.
Same puszki. No to takie miejsce.
A to co to jest? Valido... Czegoś tak.
Walidol.
To jest super sprawa, panie. Oddajemy. Jeszcze Adriana będziemy szukać, co tam ukopał. O, widać go tam. Wynurza się. A ekipa co robi?
Leci dalej.
Tak jest. <laughs> Jewa! Jewa znalazła
Znalazła kopiejeczkę.
złotą kopiejeczkę. Popatrzcie.
2 złote.
Dwa zlotingi. 2 złote już lepiej wyglądają.
1995.
1995.
Północny.
Piękna. Nie przejmuj się, pójdzie do automatu, na kawusie albo na parking.
Złota.
Złoto. Jest pierwsze złoto, tak jest. Czekaj, jeszcze.
Nie no, nie, nic już.
Niestety. Kończymy.
Ona zboli wszystkich.
Wiesz, co to musi być? Spokojnie, Kacper.
My już wygrali.
Nie lękaj się.
Nas już czwarta kopiejeczka.
Tak?
Nie, trzecia.
Nie, trzecia. Spokojnie, spokojnie.
Było niż oni. Uuu, wygrajemy.
Aj. Łapka w górę. O. Ekipa leci do Kacpra. Kacper się tu chwali. I się wychwalił się.
Już się popsułem.
Kacper toczy pianę. Poka. Jedyneczka? O, jak najbardziej. Boratynka kaszubska. Na Żywiecczyźnie. Tylko zerknijcie, jakie tu miejscówki mają. Jest ich największy okaz górski. Dobra, no ładniutka. Jedyneczka do Sakwuni. Proszę ja ciebie, Kacper. Monetka pierwsza. Koło szkaplerzyka. Ja nie wiem, czy to tak będzie. Jeszcze z tyłu wrona. No ale dobra. Żółwica. Ram pam pam. Dzisiaj wędrujemy.
Latarką włączona.
Spacerujemy. Latarkę mam włączoną? No ja chciał wejść do groty. Za chwilę wykluczę. A młody co miał?
I już.
Współcześniaczka to jest.
Na ścieżce.
Na ścieżce tego będzie sporo. Pozdrawiamy. 2006. A dzisiaj młodzież resetuje umysł, ponieważ we wtorek co jest?
Egzamin!
Egzaminy mają.
2005.
2005? No, pozdrawiam. Egzaminy to mają.
No.
To grono. Pierwsze leci matematyka.
Polski.
Polski? Dobra, polski.
Matma jest w środę.
Jak?
Super.
Jak przygotowania? Na 100%?
Bardzo dobrze. Tak.
Ja wszystko mam nagrane. Wczoraj mówili, na ile procent zdadzą wszystkie. Zobaczymy, ile się potwierdzi. A teraz co? Ekipa?
Lecimy dalej.
Tak jest. Ram pam pam.
Как свечи фонариком и ты там видео.
No chyba kogoś... A nie, no to tutaj jest wejście.
Tak?
No.
Albo tu, albo nas tu oszuka, albo tam. Ja już sam.
No tam nie wiem. I gdzie byś tam dalej?
Nie, tam nie ma nic takiego.
No tam nic dalej nie ma.
Давай тебя завалит сейчас.
Ja nie wiem, ja w szoku. Gdzieś tu wyszli.
No do tego.
A jak tam? No to Tak?
No tutaj.
A może ja chcę zobaczyć nas.
No kurde, tu jest tylko przejście, gdzie ja się nie zmieszczę. Bo mam tasia, ale...
Ja chcę tam zobaczyć to.
I Ewa jest chętna.
No to jest fajne.
Ewa jest najszczuplejsza z grona. A więc zapraszamy.
Idziesz, będziesz trochę brudna, mokra, ale możesz iść. Masz latarkę. To mi go nie wziął.
Jak Ewa?
Jezus!
Dołem albo bokiem musisz się zmieścić.
Ale je.
Idziesz?
Mhm. Ale jeszcze mokro.
Gratołazy. Szacuneczek. Pozdrawiamy wszystkich, co lubią takie zabawy. Tak, żeby ci tam, Kacper, telefon nie został.
A, wiesz jak? Tu się górą przechodzi i tak, i nogi daje się w dół, się tam wciska.
Super.
A co to może być?
Jesteśmy. Jerzyk? Ewa mówi, że Jerzyk, a Kacper mówi, że husarz.
Nie jeży, tylko żołnierzy.
A żołnierz. Jeździec.
Z głową.
Indianiec, tak jest.
Ale że z głową.
Nie ma internetu.
No straszne, Ewa. Nie ma internetu?
Umrzemy.
A takiego jeszcze, no.
A co tam macie?
Moja pierwsza figurka ołowiana.
O, nie żartuj, tak?
No.
A, na pewno miałeś.
Nie. No chyba, że podstawkę. Chyba, że się same podstawka z nogami się liczy, to no tak.
Ewa. Dawaj.
Co?
Kto?
Ptica jakaś.
Jaka ptica? Chodź tu. Ptica. Jesus. Ewa, kto to?
A, dobra, nie ptica.
Ty.
Jakiś ten
No. Bo teraz jest się...
Indianie z lwą jakimś.
Indianiec?
No.
Czy Indianer?
Ten.
Kto?
No, z tymi, kto chodzi. Ten.
Indianiec.
No.
Indianin? Orle pióro. Piękne młode. Hop. Młody mówi, że pierwszy jego, ale ja nie wiem.
No chyba, że się podstawka z samymi nogami liczy, no to to.
Widzisz? Ino żeśmy weszli, pierwszy fant. Młody. Indianer. Lecimy.
Z koniem bez nóg.
W cieniu też fajnie posiedzieć, nie? Zagubiła się. Zagubiło się dziewczę. A Slawik będzie miał szczęście, Ewa. Popatrz. Podkowę, ale patrz jakiego malutkiego konika.
Koni.
Upadli. Drogie drodzy.
Upadli. Ale popatrzcie, jaki. Taki malutki.
No dla siebie.
Co?
Czemu ty zgubił to?
Nie wiem, czy to nie jest twoje.
No, zgubiłem trochę.
No. Pasuje.
To na szczęście.
No, dokładnie.
Do złota.
Patrz, jaka piękna.
Srebra.
Mi się wydaje, że mały jak na takiego konia, co w lesie ciągnie wariactwo, tak? Ale dobra, no będzie takie mniejsze szczęście, ale bierzemy. Mamy tu info. 3 monetki. A to wszystko przez tą podkowę, bo my przed chwilą podkóweczkę wykopali. I zaraz zerkniemy.
Pierwsza była ta. Nie wiem, co to jest.
O!
Potem taka grubsza, jeszcze nie czyściłem jej. I koło tego taka.
O!
W sumie to trzy w jednym miejscu.
Depozycik delikatny.
No, teraz było 7 наверное.
Zaraz tu będzie... No, będziemy dochodzić, co tu mamy.
Będzie woda tam potem w
Wróciliśmy na ścieżkę. Ewa Sławika namówiła. Bo coś było fantastycznego na dole. Wcale nie do końca było fantastyczne. Jestem bardzo zmęczony. I moje kopytka też. Wróciliśmy na ścieżkę. Ewa podejmuje. Monetka. Ewa jeszcze skazała, jak to się fachowo... Co zrobił Sławek? Łopatą?
Чуть не перефигачил. Ja zgubiłam.
Jest. I drugi raz znaleziona.
No to może jedynka, nie wiem.
Tak?
Brudno jest.
Pokaż. Sławik już tu przy... A to jest Bolesław Prus. Egzamin z polskiego macie, tak? W tym tygodniu. Proszę zejść z mojej ścieżki, kolego. Tu moje monetki są. Jest? Bolesław?
Ja nie wiem. Co to? Nie понимаю по-украинску.
Tu przeczyścimy. Jak najbardziej. Bolesław Prus dostał delikatnie w czoło. O, no już przyszedł po monetki Sławika. Lecimy.
O, sygnał mam. O, moneta.
Ja.
Ej!
Widzicie, jak się kopie? Tak się kopią. No, dawaj. Pół na pół, pół kopiejki twoje.
No, zgaduj, co to.
O, fenol.
5.
5.
Tak jest? Chyba widzisz tam piąteczkę? 5 fenolków? Widzisz?
A no.
No, brawo. Czyli kolejna krągłość. Do sakiewki. A ekipa?
Leci dalej.
Tak jest. Nagrywamy. To trzeba nagrać, to trzeba nagrać. Bo to naprawdę mega strzał Michała, mega. Sreberko. Naprawdę piękna bozinia. Ewa! Na oko! Naprawdę bomba. Petardziunia mało powiedziane. Michał mówi, że jego pierwsze srebro, tak?
Gdzie oni naszli dziecko?
Pierwsze.
U kogo oni ukryli dziecko?
Piękne. Co ukradli?
No dziecko.
Naprawdę mega.
Dziecko.
Mega strzał. Idziemy tam z info, bo może być dzisiaj bardzo srebrzyście.
Jeśli? O, ale ładna.
A może goldzik?
Myślisz?
Nie wiem. Jesteśmy najstarsi górale nie wiedzą.
Ja.
Ale co to może być? Co to w ogóle jest?
Kolczyk.
A kolczyk, no. Ale co to jest? To się okaże za chwilę.
Cześć, jaszczur.
No ma kleszcza jaszczur.
Zobacz.
Wszyscy podziwiają.
A wy co?
A my? A my co? Co my mamy?
Kieszynkę.
Całą sakwę.
Stop.
O, ci, jeszcze coś jest, jeszcze coś jest.
Trzeba było tu od razu przyjść. Jakiś śmietek, ale okrągły.
To była monetka.
Jest wiatraczek.
Strasznie jest. Właśnie wiatraków tu sporo, nie?
I coś.
I no name'ik. Ale tu bardziej interesuje nas zawartość tego. Wygląda jak najbardziej na złotko. Potwierdzimy później. Ale
Nie zgub tego.
nie zgub, bo się nie dowiemy.
Znajdziemy.
Jest złotko, nie?
Nie wiem, to bo to takie kurde.
Masz, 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 masz.
Nie, jak najbardziej mi na złotko wygląda. Dowiemy się wszystko u jubilera.
Czego się boisz?
I lecimy z podsumowankiem. Zobaczcie tylko, z jakiego kosmicznego miejsca. Takiego podsumowanka jeszcze nigdy nie widziałem.
Nie było takiego.
A tu cała ekipa.
Ale aż Tatry widać.
Tak jest, taterki gdzieś tam widać. Bardzo daleko. Niektórzy już odpadli. Jak Ewa. I tylko zerknijcie, co ta podkowa narobiła. Młody, tak tu poustawiał. Młody tu ładny medaliczek walnął.
Szkaplerzy.
Szkaplerzyk, o, dokładnie.
No to tak jak ja kiedyś z twoim tatą.
Bardzo piękne. Tu kolejne fanciory. Krajcarek naprawdę. I widać, ej, widać. I te fenolki też widać. Troszkę lepsza ziemia. I tu złotko. Pierwsze złotko tego oto.
Chyba.
Najprawdopodobniej.
No chyba tak. Zobaczymy.
98%.
Tak jest, 98.
Pierwsze w życiu.
Wszystkiego się dowiemy, tak?
Tak jest.
Do filmu będziemy wiedzieć. No to wszystko przez Sławka podkowę, więc fanty zabiera potem Sławek.
Tak, tak.
Już tu mówili, że nie ma problemu.
Nie ma problemu, spoko.
Jest okej. Sławek, coś tu Sławek nakopał. A coś tam, jaki, no podkowę najważniejszą. Perelki, fenolki. Bolek dostał w czoło. Tu fanty ten będzie na końcu.
Dwójka będzie dla Szymka.
Michał natrzepał 8 monetek. No to ładniutko. Ale jego fantem jeszcze mówił, że pierwszym w życiu srebrny strzał, tak?
Tak.
Mega. Naprawdę mega.
A to wszystko gdzie?
Gdzie my są? A, właśnie.
A to
Mamy wszystko przełęcz Łysina.
no tak, tu. Tu też.
<laughs> I tylko z takiej oto pięknej miejscówki, takie oto piękne srebro. Można powiedzieć, dwa fanty. Mega. Kończymy i zapraszamy ponownie
Gdzie ty jedziesz?
Tak jest.
do rodzinki.
Pozdrawiam.
Do następnego.
Widać coś? Tak jest. Ewa nie śpi. Dobra, jest.